Jestem wdzięczny Fundacji Rozwoju Demokracji Lokalnej za to, że wyzwoliła pośród samorządów województwa świętokrzyskiego tak wielką aktywność. Ta wielka aktywność z pewnością będzie miała również ścisły związek z konkurencyjnością, która jest konieczna pośród działalności samorządowej, albowiem każda z tych gmin będzie chciała dorównywać do tego najlepszego. I mam takie przekonanie, że ten ranking, który został już opublikowany, który tak naprawdę dotyczył całokształtu funkcjonowania wszystkich gmin w województwie świętokrzyskim, wyłaniając najlepsze gminy w różnych kategoriach, on zaskutkuje tym, że w przyszłości, a mam takie przekonanie, że ten ranking będzie powtarzany co najmniej z częstotliwością raz na rok, on spowoduje również przeorientowanie na tych listach, że ci, którzy byli niżej, będą później wyżej w kolejnych rankingach i mam takie przekonanie, że to jest rzecz bardzo ważna, bardzo potrzebna, kibicuję bardzo mocno temu przedsięwzięciu i sądzę, że dzisiaj gminy te czynią wielkie refleksje, co tu zrobić, aby usprawnić swoją aktywność, aby poprawić swoje notowania. To jest naprawdę świetna sprawa. Samorządna Rzeczpospolita była zawsze przedmiotem mojego zainteresowania. Dzisiaj, można powiedzieć po 40 latach, bo tak naprawdę 40 lat temu na zjeździe Solidarności, na tym zjeździe w Oliwie, w hali Oliwia została ogłoszona deklaracja Samorządnej Rzeczypospolitej. I my od początku wiedzieliśmy, że polska władza publiczna musi być oparta o działalność samorządową. I to dzisiaj mamy. Dlatego też ja, będąc blisko samorządów, kibicując im w ich aktywności publicznej i wykonywaniu ważnych zadań, które przed państwem polskim stoją, postanowiłem przyjąć zaproszenie do prześwietnego grona patronów tego ważnego przedsięwzięcia. Dumny z tego jestem i mam takie przekonanie, że za rok mnie też zaprosicie.